Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem e, Žatecký Gus Rubínový z Baltiki. E, czyli tak, piwo rosyjskie udające czeskie tak naprawdę. Marka należy i tak do Carlsberga, także no taka mieszanka tutaj wpływów jest, wydaje mi się, bo Žatecký Pivovar niestety tego nie robi. Także to nie jest piwo po prostu produkowane na licencji, to jest rosyjski wybór. Wyrób jest nadzorowany przez Żateckiego Piwowara, ale przez niego nie robiony. Jest to Amber Pilsner, pięć przecinek jeden procent alkoholu, trzynaście i cztery ekstraktu. Tak jak większość żateckich gusów jest z folijką. Bardzo ładnie wygląda, szczerze mówiąc, no tak dodaje troszkę takiej no estymy. W każdym razie ta etykieta jest taka sobie, szczerze mówiąc, no, no, no byle jak wygląda. Jakby była e, bardziej podobna do oryginalnego żateckiego, e, myślę, że byłaby ciekawsza, a to jest takie, taka gęś. Taka gęś po prostu. E, tu wszystko jest po rosyjsku. Nic ciekawego nie piszą. Może jakiś skład znajdę, może. Zestaw. Woda pitna i oczyszczona? Woda pitna oczyszczona? Co co oni kurna? Słód jęczmienny. Bardzo małe literki są, muszę powiedzieć. E, jak zobaczycie na zdjęciu, to ciężko to przeczytać cokolwiek. Karmelowy też jest. Słód. Pszeniczny.
O matko, no nie wiem, coś, coś tutaj na, nakombinowali, jakiś sok jeszcze dodali. E, w każdym razie tutaj pod złotkiem zobaczymy, czy jest coś ciekawego. No, nie, nie ma ciekawego, jest złoty kapsel. E, także w złotku wygląda lepiej. No i może przejdźmy lepiej do, do piwa. E, no rzeczywiście ciemna, bursztynowa barwa przechodząca troszkę e, w rubin. Czasami piana e, tworzy się dosyć duża, ale szybko e, się redukuje. E, średnie pęcherzyki e, barwy takiej beżowej, powiedzmy. No szybko to opada. Aromat nie jest zbyt duży. Jest troszkę owocowości. Takie troszkę przypalane akcenty, ale też niedużo. Troszkę takim mm, przypalonym spodem od ciasta. E, takiego właśnie e, owocowego e, pachnie. To okej. Może być przyjemne, ale nutka jest naprawdę delikatna. Dobra, no to spróbujmy. Wasze zdrowie.
Ci tą bluzę z Adidasa też?
Hmm. Naprawdę owocowe. Troszkę przypalanych, y, suszonych owoców, troszkę takiej przypalonej skórki od chleba też jest. E, goryczka jest właśnie troszkę przypalona, a troszkę taka e, ziołowa. No mam nadzieję, że użyli tego żateckiego chmielu. E, także no jest ok. Piwo jest naprawdę odświeżające, pijalne, klarowne dosyć, e, nasycenie jest nieduże, może dlatego, że wszystko poszło w pianę i uciekło, e, ale naprawdę jest e, ok. Natomiast to jest coś, coś pomiędzy lagerem a ciemnym lagerem. Takie, taka owocowa odmiana, szczerze mówiąc, bo my mamy troszkę tych nutek takich troszkę podpalanych, ale jest w miarę taki wyraźny i zdecydowanie pijalny.
No w porządku. Jakiś, może nie jest jakiś niesamowity, ale zdecydowanie ta owocowość tutaj daje troszeczkę takich przyjemnych aspektów, e, przyjemnych nutek. No i podbija trochę tą pijalność. E, no w porządku, no ale myślę, że mogłoby być lepszej. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. No i jak podoba mi się to piwo, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie!